I to jest ten moment, w którym trzeba się udać na zakupy przedświąteczne. Może zetniemy choinkę, jak dostaniemy minigana. Prawdziwi gracze Fortnite swoją choinkę ścinają tylko i wyłącznie minigunem.
O nie! Włączyłem przez przypadek z budowaniem. Siema wariaty, tu ChruPek dzisiaj!
Gramy w O G Fortnite, tak?
I jem ram, i jem mambę.
Mam B. Wie? Już chyba przypięli nam jakiś status wariata, bo nikt tu więcej nie leci.
Christmas, co, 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 coś tam. Co, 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 na, na, co.
Chodzę.
In the way. This is the song of my dream.
Chcesz rakietnicę?
Miau. Miau, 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 miau. Widzę wózek! Chodź, siadaj, synku.
Jedziemy, tata. Na zakupy. Do Biedry, bo tam jest tanio. <laughs> Jakość jest nieistotna, jeżeli jest tanio.
Ej, a co jak w wyrwę wjedziemy tym wózkiem? Robimy to?
No, dawaj. Ohohoho! To są zakupy na miarę naszych potrzeb. O stary, jeszcze w drzewo żeśmy wpadli.
Nasz wózek!
A jeszcze mi zabrało ten.
Mi też! Nasz wózeczek!
Pan był dobry, do połowy. Jedziemy.
You holiday and right now you can stay the papasy.
Jedziemy do was! Gdzie oni są?
Jabłuszka zjedz!
A gdzie są?
Tam są. Bo odrodzą ci trochę H P.
Nie widzę. Żryj jabłko, wariacie. Jabłka są zdrowe.
Znalazłem kłada. To jest mój ulubiony pojazd. Wiesz, biorę kłada.
Okej.
A wiesz dlaczego?
No.
Widzę tu godną mnie rampę.
Gdzie?
Tutaj. Tu jest też skrzynka, ale nie obchodzi mnie to. Uwaga! Wow! Pyk! Wysiadłem i tutaj są skrzyneczki.
No widzę.
Ej, widzisz, to nas wystrzeliło w dobrą stronę.
Tak, <laughs> jesteśmy w dobrą stronę wystrzeleni.
Dobrą stronę wystrzeleni. Jej!
Ej, gdzie są wszyscy? My tu sami jesteśmy? Dawaj, walnij mnie kładem.
Aaaa!
E, jest spoko. Tu jest snajperka.
Ej, mam pomysł.
Hmm?
Wylecę bardzo wysoko kładem, co nie? I potem odpalę sobie balonika. Że nikogo nie spotkaliśmy w tej rundzie.
No właśnie.
Więc pewnie pierwsza osoba, którą spotkamy, będzie ostatnią, którą spotkamy.
Tak, pewnie nas killnie. Jak ty tam wjechałeś?
Ej, widzę!
Jak ty tam wjechałeś do góry?
Po tej, po jakiejś górze zrobiłem tego sprinta, po tej właśnie. Widziałem typa normalnie. Chodzi tu sobie. Jadę w niego.
Nie mo- jak to można tak chodzić przy nas?
Ujujuj!
Widzę, w wodzie jest jeden.
Jest! Rakietuję kogoś! Jest! Ciuknąłem kogoś z rakietnicy. To było moje marzenie. Marzenia się spełniają, tata. Co prawda raz sam siebie zrakietowałem, ale to nic!
To nie jest tam szczegół drobny. No i co, dwie osoby żeśmy tylko spotkali.
Spotkali i wysłali. O lobby wysłali. Ba, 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 ba.
Gdzie jest reszta?
Tam jest miasto, ktoś tam może być.
O, w końcu do miasta pójdziemy.
O, tata, w tej wodzie jestem lepszy, bo mogę skakać.
No widzę właśnie.
I przez to jestem szybszy. Wbijamy do miasta. Mogę ich zrakietować.
Ale przecież rakietuj kogo chcesz, co ty się mnie pytasz?
Jej! A ciebie? <laughs> Żartuję. Oj, ktoś chodzi.
Gdzie? A widzę.
To są. Na kolana. U, patrz! Cyk! Odpalam to. I pyk! Oponkami się wywalam. O nie! Włączyłem przez przypadek z budowaniem. Już zlatuję i go zrakietuję.
No gdzieś tam.
Widzę! Rakietuję go! Jest! Jedną rakietę wystarczyło. Oj, już tam widziałem ścianki. Budują! Budują, wariacie! Ale jakbyśmy wygrali, to byśmy mogli się chwalić. Kurczę, prawie gościowi snajpę łam. Jest! sto pięć dostał! A ty go dobiłeś, widziałem tam z karabinu. Zrakietuję ich. Bo wiesz, jak będą budować, to ich rakietuję. Po prostu. I powiem zakaz budowania.
O, chcesz snajperkę złotą?
Uhuhuhuhu. Jeszcze pytasz?
Ktoś do mnie strzela? Tak, z tyłu.
Widzę. Widziałem go przez chwilę.
Już nie strzela. Ja nie mam takiego, to nie ten?
Nie, to jest szybka broń.
Okej.
O, ktoś strzela. Widzę.
Ja też widzę.
Rakietuję. Dostał. Jest! Ale dobrze rakietuję typów. O, szybka broń. Widzę jednego. Są bardzo daleko przy chatce tam.
No. Widzę, widzę.
Tylko się ślizgają, przez to trudno będzie trafić ze snajperki. Ej, trafiłem w gościa.
Ja też.
Tym razem też ich zarakietuję. Kurde, coraz lepiej gram rakietnicą.
Nie widzę, nie widzę.
Ostatnie trzy osoby.
My jesteśmy w dobrym miejscu, bo tu się strefa skończy. Patrz, w... no, staraj się dookoła patrzeć, nie?
Ja na ich miejscu bym się chował w strefie i wysoko.
No to my jesteśmy w strefie i wysoko. Zajęliśmy tą pozycję niestety.
Widzę jednego.
Gdzie?
Jest giga daleko w mieście. Nie, oni się tam strzelają po prostu.
Do nas przecież strzela.
Ta, a, no, widzę.
Skąd?
Z dołu. Jest headshot!
Ja nie widziałem nawet gdzie był.
Na kolanach.
Jeden jeszcze jest tu. Dobra, tego jednego widzę.
Pewnie jego teammate. Teraz ja go nie widzę.
Buduje się. Tutaj się zbudował.
Strzelać mu tam rakiety?
No.
Daję. Rakiety.
Gdzie on jest? Buduje się dalej. Weź mu tą chatę rozwal, bo
Próbuję. Jest.
akurat się... Wal w tą chatę, a ja będę w niego walił.
Jest! Na budowaniu wygraliśmy.
No, proszę pana.
I ani jednej ściany nie postawiliśmy.
Tak jest.
Ani jednej.
Tradycji stało się zadość, my nie budujemy.
Wow, zakończamy film.
No tak.
To na dzisiaj już tyle i nara wariaty. Pff, budowanie.